Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj chciałem polemizować z jednym z proboszczów. Po programie Ksiądz Jochemczyk o skandalu w Jastrzębiej Górze dostałem mail od pewnej pani, która wyraziła zgodę, żebym powiedział, z jakiej miejscowości, z jakiej parafii ona jest, ale przemyślałem tą sprawę i stwierdziłem, że nie będę podawał, dlatego że y, pani przesłała mi korespondencję, jaką wymieniła z księdzem proboszczem. No i teraz ktoś <laughs> może mnie oskarżyć, że ujawniam prywatną korespondencję. Natomiast nie chodzi tutaj już o osobę konkretnego proboszcza, tylko chodzi o postawę. Powiedziałbym właściwą dla przeciętnego, modernistycznego polskiego kapłana, polskiego modernistycznego proboszcza. Można zadać pytanie, ilu takich proboszczów, ilu takich kapłanów jest w Polsce. No, oczywiście nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, ale powiedziałbym, że dużo. No, przechodzę do tematu. Mam do czynienia z proboszczem z miejscowości X. Raz zostałam wyproszona z kościoła, bo się nie zapisałam w kowidzie. Potem proboszcz powiedział my, mi, że my tu takich nie chcemy, czyli tych, co uznają tradycję. Potem była dyskusja pokolędowa o synodzie. Moje ostatnia, ostatnie pisanie z proboszczem, tu przytaczam mail od proboszcza. Szczęść Boże, to jest list tej pani do proboszcza, mail tej pani do proboszcza. Jeżeli Kościół synodalny ma słuchać ludzi i kapłani mają dostosować się do tego, co lud chce, to warto wysłuchać tego, co mam do powiedzenia. Tu, w naszej miejscowości i w okolicy jest około pięciu rodzin związanych z tradycją katolicką, która byłaby chętna, którzy byliby chętni do przynajmniej jednej mszy świętej w nadzwyczajnym rycie, chociażby raz jeden w miesiącu. Wielkim szczęściem byłoby dwa razy w miesiącu w kaplicy. W kaplicy można byłoby odprawić taką mszę świętą, a największym szczęściem byłoby, aby kapłani współcześni zaczęli nawracać się do tradycji Kościoła katolickiego i zaczęli wracać do nadzwyczajnego rytu mszy świętej, a nie podążali za światem. No, czyli nowa msza święta, <clears throat> jest to zwiedzenie ludzi i protestantyzacja Kościoła katolickiego. <clears throat> Tu się podpisała ta pani, odpowiedź proboszcza. Szanowna pani, Synodalność to nie koncert życzeń, lecz komunia, uczestnictwo, misja. Co to znaczy? To, to zdanie nic nie znaczy, prawda? Bo założenie synodalności miało być takie, że ludzie duchowni i tak dalej mieli zgłaszać propozycje i te propozycje na synodzie miały być rozważane. <clears throat> Ale wiadomo było z góry, że propozycje modernistyczne, liberalne będą brane po, bardzo poważnie pod uwagę, natomiast propozycje tradycyjne nie będą w ogóle brane pod uwagę. I teraz pisze proboszcz, co to jest ta synodalność? To wspólne nasłuchiwanie Ducha Świętego i odczytywanie znaków czasu. Znaczy to sformułowanie nasłuchiwanie Ducha Świętego to nie jest wymysł tego księdza proboszcza, to się powtarzało w różnych wypowiedziach osób związanych z synodem i chyba samego synodu. I, ale zwróćmy uwagę na to, co to oznacza nasłuchiwanie Ducha Świętego, prawda? Bo to nasłuchujemy i teraz słyszymy. I teraz co słyszymy? Czy Ducha Świętego, czy szatana? Czy w ogóle coś słyszymy? A jeżeli w ogóle coś słyszymy, to jak odróżnić Ducha Świętego od szatana? Znaczy wydawałoby się, że jest prosty sposób. Jeżeli to jest zgodne z nauką Kościoła dotychczasową, zgodne z tradycją, no to nie jest od szatana. Prawda? Tylko że z reguły w tym, w tej synodalności pojawia się coś, co nie jest zgodne. Papież Benedykt szesnasty w jednym ze swoich ostatnich wystąpień mówił o hermeneutyce tradycji. Przypominał pewną oczywistą prawdę katolicyzmu, że każda następna wypowiedź Kościoła, każdy następny dokument Kościoła ma być, ma, ma być rozważany w kontekście poprzednich dokumentów Kościoła i ma się z nimi zgadzać. Można by to ująć w ten sposób, że wsłuchiwanie się w Ducha Świętego to jest wsłuchiwanie się w tradycję, wsłuchiwanie się w doktrynę, yy, i, yy, a nie yy, odczytywanie znaków czasu. No bo znaczy, to jest problem, bo co to znaczy znak czasu? Jeżeli znakiem czasu jest na przykład to, że połowa parafian, dwie trzecie parafian nie chodzi do kościoła, a połowa parafian myśli po pogańsku, no to wniosek jest taki, że trzeba prowadzić to, co Jan Paweł drugi nazywał misję ad extra, w przeciwieństwie do misji ad intra. Misja ad intra, idziemy do Afryki i nawracamy <clears throat> jej mieszkańców. Misja ad intra, idziemy do mieszkańców parafii, naszej parafii i ich nawracamy. To byłyby znaki czasu. A nie to, że powiedzmy ludzie chodzą, kobiety chodzą w krótkich spodenkach i przezroczystych bluzkach i to jest znak czasu i mogą wchodzić do kościoła, nie ma z tym problemu, na przykład. Na przykład. I teraz dalej pisze proboszcz. Trudno pochwalać postawy antypapieskie i odrzucające nauczanie Kościoła oraz głoszenie herezji przez środowiska trydenckie. E, To jest ogólnik obraźliwy i no, trzeba by pokazać, jakie są postawy antypapieskie i jakie postawy odrzucają nauczanie Kościoła. No i najważniejsza rzecz, głoszenie herezji. Czy ksiądz proboszcz wie, co to jest herezja? Herezja to jest wypowiedź niezgodna z dogmatem. I herezja wyklucza tego, kto głosi herezję, z Kościoła. To jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Czyli pytanie, czy ksiądz proboszcz zdaje sobie sprawę, czy wie, co to jest herezja, bo już sam żyjemy w takich czasach, że może nie wiedzieć, i czy zdaje sobie sprawę z tego, co mówi i o co oskarża, prawda? Bo <laughs> to raczej jest odwrotnie, prawda? To raczej dzisiejszych, współczesnych, modernistycznych kapłanów <clears throat> można oskarżyć o herezję, no ale to inna sprawa. I teraz, co to znaczy odrzucają, odrzucające nauczanie Kościoła? Jest coś takiego jak nauka Kościoła i jest coś takiego jak nauczanie Kościoła i mamy obowiązek być wierni doktrynie, nauce Kościoła. Nauce w świetle wiary i w świetle moralności. Natomiast to nie jest tak, że każdy dokument, znaczy nie jest tak, że każdy dokument wydany przez papieża, czy przez jakiś, jakąś dyskasterię, jak to się mówi, wymaga posłuszeństwa, że ja jako katolik muszę myśleć i działać tak, jak jest w tym dokumencie. Te dokumenty nie zawierają nieomylności. I tu nie ma kwestii nieposłuszeństwa w momencie, kiedy nie przyjmuje się ducha i litery takiego dokumentu. Więc tutaj znowu jakby ksiądz proboszcz nie wiedział, <coughs> nie wiedział, o co chodzi, bo nie ma takiej, bo może jeszcze dalej przeczytam kawałek. Święty Ignacy Loyola y, uczył, że ważniejsze, no widać, że ten proboszcz to jezuita. Święty Ignacy Loyola uczył, że ważniejsze jest posłuszeństwo papieżowi niż własne pobożności. Znaczy, w jakim sensie, w jakiej mierze posłuszeństwo papieżowi, w jakim zakresie, w stosunku do jakich jego wypowiedzi. Prawda? To nie jest tak, że każda wypowiedź papieża gdziekolwiek, w samolocie, na audiencji środowej, czy nawet w jakimś dokumencie, który no nie ma tego właściwego wymiaru dogmatycznego, należy się temu podporządkować. Tym bardziej, gdy w tym dokumencie są elementy, yy, yy, są tezy, które są sprzeczne z, twierdzy, z, z, z doktryną, prawda, z, z tradycją. I to nie jest tak w Kościele, że jest tylko posłuszeństwo. Znaczy, ja po tym, jak papież Franciszek został, znaczy jak Bergoglio został papieżem, to kilkakrotnie zadawałem sobie pytanie, czy byłem w jakiejś mierze nieposłuszny urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, nawet niech będzie papieżowi Franciszkowi. I stwierdziłem, że nie, że nigdzie nie było braku posłuszeństwa. O takim braku posłuszeństwa może mówić ksiądz, któremu nakazują przyjmowanie, udzielanie komunii osobie, która chce przyjąć ją na stojąco i do ręki. Tylko, no to wtedy jest nieposłuszeństwo, że masz przyjąć, nie ma mowy, wolno tak udzielać w Kościele. Tylko znowu tutaj zauważmy, że istotą katolicyzmu nie jest ślepe posłuszeństwo, że jak mi biskup każe, proboszcz każe, albo nawet papież każe, to ja to muszę zrobić, bo jak tego nie zrobię, to jest nieposłuszeństwo papieżowi. Trzeba by zajrzeć, nie zajrzałem, trzeba by zajrzeć do świętego Ignacy Loyoli, co on miał na myśli, zobaczyć kontekst tej wypowiedzi, no i, i zorientować się, czy w ogóle taka wypowiedź była. Bo święty Ignacy Loyola doskonale wiedział, bo wszyscy to zawsze wiedzieli, że właśnie, powtórzę, nie jest tak, że katolik mówi, ja mam czyste sumienie i czyste ręce, bo robiłem to, co kazał biskup, to, co kazał papież.
Katolik ma się kierować w swoim życiu prawidłowo ukształtowanym sumieniem, prawidłowo ukształtowanym katolickim sumieniem, czyli opartym o doktrynę. I teraz i, i pytamy się tego sumienia i jeżeli to sumienie mówi, że nie wolno nam tak postąpić, to jest prawidłowe, to jest jedyne rozstrzygnięcie, prawda? Wiemy, że w dziejach Kościoła było wielu papieży, którzy mówili różne rzeczy i robili różne rzeczy, mówiąc delikatnie. I było wielu biskupów. Były czasy, że prawie cały Kościół odszedł od doktryny, prawda? Choćby za czasów arianizmu. I tłumaczenie się przed kimkolwiek, w tym przed Panem Bogiem, że ja mam czyste ręce, bo ja byłem posłuszny biskupowi i papieżowi, nie jest żadnym tłumaczeniem, prawda? To tak jakby ktoś mówił, że no ja nie zabiłem tego człowieka, ja mu podałem ten napój, ale nie sprawdziłem, że tam jest cyjanek potasu, chociaż no mogłem sprawdzić, ale, ale nie sprawdziłem, prawda? To mm, jestem niewinny, nie? Tak się nie można tłumaczyć. I teraz zadziwiające <laughs> zdanie. A jeżeli chodzi o mszę wzorcową, idealną i wszechczasów, to z pewnością nie jest to msza trydencka, lecz ostatnia wieczerza. Przepraszam, czy to na pewno ksiądz proboszcz to napisał parafii katolickiej, a nie ktoś, jakiś protestant, jakiś pastor, proboszcz parafii yy, kalwińskiej? Co to znaczy, że wzorcową mszą jest ostatnia wieczerza? Znaczy widać, że ten proboszcz, znaczy widać, znaczy można postawić tezę, że ten proboszcz jest z neokatechumenatu, bo to tylko neokatechumenat twierdzi i idąc za tym twierdzeniem to robi, że sobie odprawiają mszę świętą yy, siedząc przy stole, yy, łamiąc się chlebem kupionym w najbliższym spożywczym sklepie i pijąc wino, yy, pierwsza butelka z brzegu. Widziałem po yy, nabożeństwach odprawianych przez yy, neokatechumenat pełne kosze yy, pustych butelek po bułgarskim winie Sofia, prawda? To takie wino do, do odprawienia mszy świętej musi mieć certyfikat, żeby była pewność, że nie jest sfałszowane. Nie, proszę księdza, ksiądz ma się słuchać, ksiądz nie ma czytać Pisma Świętego i podejmować osobiście decyzje, bo wtedy ksiądz jest właśnie uczniem Lutra, tylko ma ksiądz słuchać Kościoła. A msza trydencka y, ustalona na Soborze Trydenckim jest y, tą jedyną prawdziwą mszą według nauki tego soboru, bo tam zostało powiedziane, że tej mszy zmieniać nie, nie wolno. I teraz ksiądz pisze dalej. Zapraszamy do uczestnictwa w normalnych, zwyczajnych, pięknych liturgiach zgodnych z aktualnym nauczaniem Kościoła, bo Pan tam jest, ktokolwiek was słucha, mnie słucha, szczęść Boże. E, znaczy wie ksiądz, to nie jest odpowiedź na ten list tej pani, dlatego że e, po pierwsze e, Kościół dopuszcza ten dzisiejszy, modernistyczny, posoborowy Kościół, ten, którego, o którym proboszcz mówi, że się go słucha, on dopuszcza udział w mszy świętej trydenckiej. Więc nie można mówić, że nie, nie zgadzam się, nie możecie chodzić na trydencką, bo tam jest zło, przychodźcie na e, moją. Czyli to zdanie jest manipulacyjne, nieprawdziwe i kłamliwe. Znaczy kontekst tego zdania, e, bo Pan tam jest, ktokolwiek was słucha, mnie słucha. E, To, to zdanie miałoby sens, gdyby jakiś papież powiedział, że macie chodzić tylko na Novus, nie wolno wam chodzić na trydenckie. To by miało sens, tylko też by nie miało <laughs> sensu. Dlatego, że wróćmy do nauczania Benedykta szesnastego, które jest powtórzeniem nauczania Kościoła niepodważalnego, że nowe rozstrzygnięcia, które są sprzeczne ze starymi rozstrzygnięciami, nie są prawdziwymi rozstrzygnięciami i w sumieniu katolik ich przyjąć nie może. Prawda? Także yy, próbując jakoś zrecenzować tę wypowiedź tego proboszcza, yy, trzeba by powiedzieć, że yy, no albo to jest tak daleko zmodernizowany ksiądz, że już w ogóle nic nie wie o Kościele katolickim, o doktrynie katolickiej i został zmanipulowany do końca, albo to jest manipulator, prawda, który jest piątą kolumną w Kościele. Teraz co ta pani odpowiedziała temu księdzu? <laughs> Synodalność to kolejny etap niszczenia Kościoła, to odrzucenie depozytu wiary i tworzenie nowej religii, to zatarcie różnicy pomiędzy Kościołem nauczającym a Kościołem słuchającym. Kościół Nowego Adwentu odrzucił nauczanie dwustu sześćdziesięciu papieży, dwudziestu soborów powszechnych, ojców i doktorów Kościoła i, i uznaje jedynie nowinki Vaticanum Secundum i swoich sześciu papieży. Odrzucił mszę rzymską, zakorzenioną w tradycji apostolskiej i zastąpił ją wytworem modernistów. Nauki świętego Ignacego o posłuszeństwie papieżowi były kierowane do jezuitów, czyli de facto do żołnierzy. Posłuszeństwo dotyczy tylko prawowitemu papieżowi. Znaczy, tu jest dobra uwaga, że co innego, znaczy, że jezuici to, to faktycznie byli żołnierze papieża, także on mógł im wydawać różne polecenia i oni mieli obowiązek je spełniać. Taka była jakby istota kiedyś tego zakonu. Ale oczywiście chodziło o papieża, który sam był wierny doktrynie. Natomiast wracam do tej swojej myśli, czy ja jestem, byłem nieposłuszny papieżowi. Nie ma żadnej takiej nauki, która by mnie zmuszała do posłuszeństwa, prawda? Jak jest nauka w tej chwili Kościoła, że możecie przyjąć komunię świętą na rękę i możecie do ust, no to ja przyjmuję do ust i y, polemizuję, y, przeciwstawiam się temu przyjmowaniu na rękę, krytykuję to, ale gdzie to jest nieposłuszeństwo? No to nie jest tak, że nie można, yy, znaczy ratowanie doktryny, ratowanie Kościoła yy, brało, pojawiało się wtedy, kiedy yy, wierni różnego stopnia polemizowali z innymi, w tym z biskupami, z papieżem, dla dobra Kościoła, prawda? Święta Katarzyna ze Sieny, która była zwykłą służącą i to jeszcze niepiśmienną, miała jakąś wadę taką organiczną, nie mogła się nauczyć pisać i czytać, pouczała papieża i została świętą. Święty Bernard z Clairvaux pouczał, no on był zakonnikiem, prawda? No bo święta Katarzyna ze Sieny była służącą i nie była wtedy świętą, była <laughs> tylko służącą. Święty Bernard z Clairvaux wtedy nie był świętym, tylko był, no powiedzmy, zwykłym zakonnikiem. I on pouczał papieża wielokrotnie. I aż mu papież odpowiedział, to taka no, to anegdota na marginesie, prawda? Niech żaby siedzą w stanie, niech żaby siedzą w stawie i swoim kumkaniem nie zakłócają spokoju stolicy apostolskiej. Chodziło o to, że święty Bernard, ratując swój zakon, zakon przeniósł go na, na bagna, prawda? Gdzie było pełno stawów. No tak, wracając do tej odpowiedzi yy, yy, tej pani. Posłuszeństwo dotyczy tylko prawowitego papieża i prawowitych biskupów. Posłuszeństwo heretykom jest nieposłuszeństwem wobec Boga. Msza święta nie jest żadną ucztą, nawet ostatnią wieczerzą nie jest. Msza święta jest przypomnieniem, uobecnieniem ofiary krzyżowej. Msza święta to ofiara Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam.
Cóż tu powiedzieć, prawda? To, yy, to jest największy problem polskiego Kościoła. Tu widać z tego, z tych listów, yy, z tych, z tej wymiany korespondencji, że w Polsce, w Polsce był zawsze silny Kościół, wierny, był silny i był ortodoksyjny, bo był maryjny. I zawsze polski Kościół był wierny Rzymowi, ale w tym sensie, że był wierny doktrynie, był wierny papieżom, którzy chronili doktryny. Teraz, ja to opisałem w, w paru książkach, między innymi Rozpad polskiego Kościoła i Grzechy polskiego Kościoła. Teraz, to znaczy już od lat gdzieś siedemdziesiątych dwudziestego wieku, polski Kościół psuje się od głowy. I, i to jest przerażające, bo chorują duchowo i moralnie pasterze. Prawda? Tylko jeszcze pamiętajmy przy okazji o, o dwóch rzeczach, że to są pasterze, że to są kapłani. E, Święta Katarzyna, Bóg do świętej Katarzyny mówił w jej dialogu: to są Chrystusowie moi, nie tykajcie ich, ja sam ich skażę. Nie tykajcie ich, to znaczy chodzi o, o, o zrobienie im jakiejś krzywdy, czy jakiś brak szacunku taki no podstawowy. I druga rzecz, że to nie jest tak, że wszyscy kapłani, którzy są w parafiach, to już samo zło, bo przez słowa niektórych uczestników mszy trydenckiej taka myśl przebija, prawda? Jest dużo pobożnych, wiernych Chrystusowi kapłanów, może troszkę pogubionych, czy może po prostu pogubionych, ale, yy, no ale jednak służących i starających się służyć ze wszystkich sił Jezusowi Chrystusowi. To znaczy nie można też odsądzać od czci i wiary wszystkich kapłanów. Ja wielu kapłanów znam i yy, którzy nie odprawiają mszy trydenckiej, a którzy wyraźnie ku niej zmierzają i zapewne by ją już odprawiali, gdyby nie to, że nie mogą, bo gdyby ją zaczęli odprawiać, to zostaliby usunięci ze swoich stanowisk, musieliby porzucić swoich, swoje owieczki. Te owieczki w zamian dostałyby jakichś najemników, jak wpadłyby w łapy jakichś wilków. To jest bardziej skomplikowana e, sytuacja. No myślę, patrzę na zegar, w zupełności to wszystko wystarczy, chociaż ten program w jakimś sensie był niedokończony. Dziękuję bardzo.